Zawsze klientom powtarzam, że dopóki blacha się gnie, ale nikomu nic się nie stało, to jest pół biedy, bo samochód można wymienić, naprawić, ale zdrowia, życia to są rzeczy, które były i nie ma. No przede wszystkim to jest pomoc ludziom, no bo to człowiek ma w danym momencie ten problem. Pomoc drogowa zaczęła się tak naprawdę od wynajmu przyczep i lawet. No i gdzieś postawiliśmy na rozwój. Jedna laweta, druga laweta. Pomocy drogowej, no jeżeli się nie ma tego po rodzicach, po kimś, często są to firmy pokoleniowe, nie da rady się zbudować od tak. Żeby zrobić tą robotę, trzeba mieć parę milionów. Klucz do wszystkiego tak naprawdę to jest systematyczność, ciężka praca. Prowadząc działalność, to trzeba patrzeć, z jakich narzędzi się korzysta i wybierać je mądrze. Pożyczki, z których skorzystałem, to było super narzędzie do tego, żeby móc się dalej rozwijać. W aktualnej sytuacji pożyczki unijne to jest najlepsze narzędzie do rozwoju, no bo jednak to jest tańsze od kredytów, leasingów, są bezpieczniejsze. No to na przestrzeni dziesięciu lat funduszy unijnych były cztery pożyczki, dzięki którym e, mogłem się rozwijać. Bardzo dużo zbudowaliśmy. Musisz chcieć, musisz wierzyć, że to jest do zrobienia. Dzięki pożyczce z funduszy europejskich moja pomoc drogowa AutoTrans bardzo mocno rozwinęła swoją działalność. Zakup tak dużego holownika był kluczowy, by świadczyć usługi na najwyższym poziomie i nieść pomoc kierowcom w najtrudniejszych zdarzeniach drogowych.